Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastu TrichoPlay realizowanego przez firmę Trichopartner, a naszym gościem dzisiaj będzie Karolina Czyżowska, trycholożka, kosmetolożka i dietetyczka kliniczna. Dzień dobry, Karolina.
Dzień dobry, cześć Agnieszko.
Trochę Cię powypytuję dzisiaj o taki odwrócony schemat, bo ostatnio rozmawialiśmy z Agnieszką Niedziałek o takiej jej drodze od influencerki włosomaniaczki do trycholożki, a u Ciebie to jest zupełnie w drugą stronę. Od trycholożki, osoby, która specjalistycznie pracuje z pacjentami, do też, można powiedzieć, trychologicznej influencerki. Zacznijmy od tego, jak w ogóle rozwijała się Twoja specjalizacja w trychologii, Twoja praca.
Moja praca zaczęła rozwijać się tak naprawdę od dietetyki klinicznej i zamiłowania do zdrowego trybu życia. W trakcie okazało się, że dietoterapia jest bardzo pomocna moim pacjentom i zaczęłam ją łączyć właśnie z trychologią, ponieważ w wywiadach swoich pacjentów często dostawałam informację właśnie, że włosy przestały wypadać w trakcie naszej kuracji, że dzięki właśnie dietoterapii, odpowiedniej suplementacji coraz więcej pacjentów zaczęło zauważać właśnie zmiany w swoim wyglądzie włosów, w kondycji włosów i stąd narodziło się to moje zamiłowanie. I postanowiłam je przenieść do właśnie internetu, do sieci, gdzie stwierdziłam, że będzie to świetną motywacją również dla innych osób, które borykają się z problemem nadmiernej utraty włosów.
Czyli punktem wyjścia była dietetyka, a dopiero potem trychologia.
Tak, w pierwszej kolejności dietetyka, jednocześnie z kosmetologią, stąd też połączenie właśnie później i dołączenie wiedzy trychologicznej.
A powiedz, jak Ty w swojej pracy łączysz te trzy dziedziny, bo one są powiązane oczywiście, ale to jest bardzo szerokie pole działania.
Są zdecydowanie bardzo ze sobą połączone. Oczywiście staram się na co dzień stosować wiedzę z każdego zakresu, zarówno kosmetologii, jak i trychologii, ale też dietetyki. I najczęściej pacjenci, którzy do mnie trafiają, są to już osoby świadome, które chcą kompleksowego, holistycznego zaopiekowania się ich organizmem, czyli działamy zazwyczaj całościowo i bardzo fajnie łączy mi się tutaj wiedza z zakresu zarówno dietetycznej, jak i właśnie trychologicznej.
Dobrze, to teraz wracamy trochę do tych mediów społecznościowych, bo tam działasz też intensywnie. Powiedz, czy od początku miałaś taki pomysł na swoją pracę, żeby łączyć to, co robisz w gabinecie, z takimi działaniami edukacyjnymi w mediach społecznościowych?
Zupełnie nie. Wyglądało to zupełnie inaczej.
Mhm.
Instagram jeszcze kilka lat temu, jestem już na Instagramie od około 15 bodajże lat, jeżeli dobrze pamiętam. Instagram był moją odskocznią po prostu od codzienności, od pracy, więc można powiedzieć, że było to moje hobby. Nie umieszczałam tam żadnych informacji na samym początku związanych z moją pracą na co dzień, z pracą gabinetową. I tak naprawdę widzimy ten trend rozwijający się specjalistyczny na Instagramie od kilku lat tak naprawdę. Wcześniej nie mieliśmy tylu specjalistów na Instagramie. Instagram stał się taką wizytówką dla większości osób i postanowiłam po kilku latach troszeczkę zmienić profil mojego Instagrama z takiego hobbystycznego właśnie na działania moje marketingowe, między innymi związane właśnie z trychologią, ale też dietetyką.
A powiedz, czy ty to wszystko robiłaś sama, czy miałaś na przykład wsparcie kogoś, kto się na tym zna, dobrze się porusza w mediach społecznościowych? Bo wielu specjalistów ma takie opory czy problem, że jedna rzecz to jest praca w gabinecie, praca z pacjentami, a druga rzecz to jest to właśnie marketingowe podejście, czy budowanie swojej marki osobistej, chociażby w mediach społecznościowych.
Zazwyczaj robiłam to samodzielnie i większość czasu, który poświęcałam, to było samo doskonalenie się, samokształcenie. Muszę przyznać, że 99% mojego Instagrama to jestem po prostu ja, moja wiedza, samouctwo myślę również. Natomiast w ostatnim czasie pomaga mi również moja bardzo bliska znajoma, która poniekąd w pewnym sensie można powiedzieć, że kierunkuje moim Instagramem i podpowiada mi, bo bardziej tak bym nazwała, właśnie podpowiada mi, w jakim kierunku działać i jakie działania podejmować w tym momencie.
A powiedz, czy ta aktywność w mediach społecznościowych, to, że stałaś się popularną ekspertką, to Ci ułatwia pracę w gabinecie, czy może w jakimś sensie utrudnia?
Myślę, że bardzo ułatwia. Raczej zawsze staram się szukać superlatyw, <laughs> więc myślę, że bardzo mi to ułatwia moją pracę, dlatego że mam już konkretny profil pacjenta, który do mnie trafia, profil pacjenta, który mnie obserwuje na Instagramie, który obserwuje moją codzienność, ponieważ na Instagramie też dzielę się moimi nawykami, staram się pokazywać moje zdrowe nawyki.
No tak, przepis na ogórki chociażby.
<laughs> Między innymi <laughs> korzystałaś, tak?
<laughs> Mój ulubiony. Tak.
<laughs> Świetnie. Czyli widzisz, tak jak mówisz, właśnie osoby, które mnie obserwują, starają się korzystać z moich porad i mimo, że wydaje mi się czasami, że to, co wrzucam, jest takie błahe, niepotrzebne, okazuje się później w gabinecie, kiedy trafia do mnie pacjent, że dla innych jest to bardzo mocno odkrywcze, więc postanowiłam się dzielić tymi informacjami. I dzięki temu mam taki konkretny profil pacjenta, który już do mnie trafia, który już ma jakąś wiedzę, taką chociażby podstawową, który wie, że nie przychodzi do mnie tylko po magiczną wcierkę, który przychodzi tylko po magiczną tabletkę, po magiczne rozwiązanie w związku z jego problemem, tylko wie, że będzie musiał zmienić swój tryb życia tak naprawdę, cały swój styl życia. I są na to zazwyczaj pacjenci gotowi, dlatego właśnie myślę, że ta praca właśnie instagramowa mi to ułatwia i to są superlatywy, które na pewno dostrzegam.
A czy to jest tak, że te dobrze prowadzone, edukacyjne media społecznościowe ułatwiły Ci też wejście w inne rejony, bo często jesteś zapraszana do telewizji śniadaniowych i tam dzielisz się swoją wiedzą?
Myślę, że tak. Myślę, że to mi otworzyło więcej dróg, więcej właśnie możliwości, między innymi chociażby zaproszenie do Waszego podcastu, także też bardzo mi miło, że postanowiliście mnie zaprosić, więc na pewno social media dają taką szerszą możliwość działań na wielu polach i dzielenia się ze swoją wiedzą właśnie z szerszym gronem odbiorców, nie tylko tych instagramowych.
Mówisz, że lubisz patrzeć na te dobre strony, ale ja mimo wszystko muszę Cię zapytać, czy są jakieś pułapki, które media społecznościowe ekspertom, którzy pracują w branży beauty czy w specjalizacji już trychologicznej, które niosą właśnie takie Małe rzeczy, które gdzieś tam mogą być taką pułapką, które warto omijać.
Myślę, że tak. Myślę, że na pewno niezweryfikowana wiedza w social media, bo dzisiaj ekspertami może zostać większość osób, nawet nie mających podstaw. Myślę, że dobrze i warto generalnie przesiewać te informacje oczywiście. Na żadne pułapki raczej się nie natykam, bo staram się weryfikować treści oglądane przeze mnie, staram się oczywiście obserwować profile, które mnie interesują, które są zgodne z moim podejściem i ta zgodność właśnie z moim podejściem pozwala mi, myślę, unikać takich pułapek.
A powiedz, gdzie szukasz inspiracji? Takich nie tylko, żeby prowadzić Instagrama, ale też takich właśnie na co dzień, żeby dzielić się tą wiedzą, żeby też uczyć się nowych rzeczy.
Myślę, że głównie w mojej głowie <laughs> przede wszystkim. Jestem osobą dość kreatywną, tą kreatywnością staram się właśnie też między innymi dzielić. Oczywiście obserwując też zagraniczne konta na pewno, tak, właśnie w ich działaniach. Natomiast myślę, że głównie to moja głowa, ponieważ staram się, żeby ten profil był spójny ze mną. Ten profil to po prostu ja, moje działania, moja codzienność.
I pewnie dzięki temu nie masz takich sytuacji, że ktoś przychodzi do twojego gabinetu i mówi, a ja sobie to wyobrażałem zupełnie inaczej.
Zupełnie inaczej, <laughs> dokładnie tak.
<laughs>
Raczej takich sytuacji nie miewam i zawsze właśnie jest to dla mnie ogromnym komplementem, kiedy ktoś widzi tą spójność, tą wiarygodność i kiedy ją potwierdza, kiedy mnie już poznaje faktycznie w codziennej pracy.
Masz już duże doświadczenie w prowadzeniu swojego Instagrama i tak jak mówiłaś, robiłaś go w bardzo dużej mierze sama. Czy miałabyś takie wskazówki dla innych ekspertów, którzy dopiero chcą zacząć działać na Instagramie czy w innych mediach społecznościowych? Jakby gdzie tam też podzielić się swoją kreatywnością, od czego by mogli zacząć, gdzie się pojawić, jakie obszary tematyczne poruszyć?
Na pewno obszary, które są do tej pory może nie do końca zaopiekowane, czyli podstawowa wiedza żywieniowa, bo dzisiaj wielu specjalistów dzieli się wiedzą dość zaawansowaną, gdzie nie dla każdego jest to zrozumiały temat. Więc jeżeli są osoby, które chciałyby jako dietetycy na przykład rozwijać się instagramowo, to warto byłoby się dzielić taką wiedzą nawet i basicową, podstawową, a także zweryfikowanymi informacjami. Na pewno w budowie swojego wizerunku pomaga po prostu spójność z samym sobą, wiarygodność, bycie sobą, więc myślę, że to jest droga do sukcesu, ale też bycie regularnym, konsekwentnym, systematycznym i cierpliwym, bo niestety nie wygląda to tak, że z dnia na dzień nasze konto rozkręca się, zazwyczaj są wzloty, upadki i trzeba być naprawdę w tym cierpliwym. Ale jeżeli znajdzie się swoje grono odbiorców, jeżeli jest się właśnie wiarygodnym, to myślę, że zawsze takie osoby będą chętne, aby nas obserwować.
A powiedz w takim razie, co ty masz, jeśli chodzi o typy preparatów, nie chodzi mi nawet o marki, na swojej takiej trychologicznej toaletce? Jak wygląda twoja rutyna, jaką ty preferujesz?
Moja codzienna rutyna jest dość prosta. Staram się raczej iść w kierunku nie przesadnej ilości kosmetyków, gdzie kiedyś faktycznie muszę się przyznać, że moje półki w łazience ociekały ilością kosmetyków. Wtedy zresztą uczyłam się tak naprawdę też na sobie, na swoich włosach, co one lubią, czego potrzebują. Uczyłam się też dla pacjentów, testowałam różnego rodzaju kosmetyki. Dzisiaj jest to dość prosta rutyna, choć niektórym może się wydawać dość zaawansowana.
Jest to szampon dobrany do potrzeb mojej skóry głowy i przede wszystkim regularny peeling, chociaż peelingi wykonuję dość rzadko, bo moja skóra tego nie potrzebuje i to jest właśnie dość indywidualne. Dzisiaj mówimy bardzo dużo o tym, żeby peelingować regularnie skórę głowy.
Tak.
Przy zbyt regularnym peelingowaniu mojej skóry głowy to się nie sprawdzało, dlatego ja jestem dość elastyczna, staram się obserwować potrzeby moich pacjentów przy okazji i widzę, że u mnie zbyt częsty peeling, nawet jeżeli jest on łagodny, nie przynosi oczekiwanych rezultatów. I stawiam przede wszystkim w mojej pielęgnacji na nawilżenie skóry głowy. Zawsze jest to wcierka o działaniu nawilżającym. Oczywiście odżywka na długość, czasami termoochrona, jeżeli stylizuję włosy, ale jest to bardzo rzadkie i oczywiście odpowiednie preparaty na końcówki.
Dobrze, ten minimalizm mi się podoba, bo myślę, że jest taki osiągalny i możliwy do ogarnięcia.
Tak.
Mówiłaś o tych swoich trychologicznych i zawodowych marzeniach, które, mimo że nie wypowiadane na głos, się spełniają. Czy możesz nam powiedzieć coś o swoich planach albo właśnie takich projektach, o których wkrótce usłyszymy?
Na pewno myślę kolejna linia kosmetyków. Jeszcze nie mogę zdradzić konkretnie, co to będzie. Na pewno będziemy poszerzać swoje działania, więc myślę, że to będzie taki główny priorytet dla mnie w najbliższym czasie. Na pewno liczne wystąpienia na konferencjach, zawsze czas właśnie po okresie letnim, urlopowym jest dla mnie dość wymagający, więc udział w wielu konferencjach naukowych, ale też czasopisma, pisanie artykułów właśnie do czasopism. Nawiązałam właśnie ostatnio bardzo fajną współpracę, więc to również będzie, myślę, takim fajnym projektem, ale też tworzę treści do dwóch książek, nie swoich, <laughs> od razu powiem, że akurat nie moje, może to jeszcze nie ten czas, natomiast te książki też niebawem się ukażą we współpracy, więc to są moje najbliższe projekty.
Okej.
I oczywiście stale praca ze studentami w momencie, kiedy zacznie się nowy rok akademicki.
Jest tego dużo, więc mam nadzieję, że <laughs> będziesz znajdowała czas i miejsce na te nowe marzenia i będziemy trzymać kciuki, żeby się spełniały, a Was zapraszam do posłuchania i obejrzenia kolejnych odcinków TrichoPlay.
I jest dość sporo.
Dzięki.
Dziękuję Ci bardzo.